Zacznę od tego, <clears throat> że wcale nie chcę zostać gwiazdą internetu, tak? I żeby ktoś źle tego nie odebrał, wcale tutaj nie, się nie lansuję, nie? Chciałem Wam tylko opowiedzieć o tym, że zbliża się termin obozu sportowego. Jak co roku gwiazdą tego sportowego obozu naszego y, będzie Juri Bulat. I dla tych, co się go boją, chciałem powiedzieć, że wcale on nie jest taki groźny, bo zobaczcie, jaki on jest malutki na tym zdjęciu. On jest taki malutki, taki malutki jest Juri Bulat i nic nam nie zrobi. W każdym bądź razie zapraszam Was serdecznie na obóz, dlatego że oprócz Jurego będzie jeszcze kilku jego zawodników. Będzie oczywiście nasz przyjaciel Marcin Parcheta. Zapowiedział się również Damian Grabowski, też będzie mocny skład do tego, żebyśmy mogli potrenować. Jeśli chodzi o naszych milusińskich, będzie nasza Anetuszka Rapapaj i wspaniałe kursy tańca. Dlatego dla każdego coś miłego. Wszystkie, wszelkie informacje o obozie znajdziecie na stronie i oczywiście na tym plakacie, który zaraz po tym nagraniu zamieszczę jeszcze raz i zapraszam Was serdecznie. I tak jak mówiłem, jest pięknie. Jest super na obozie.